Cześć, siemanko kochani. W dzisiejszym odcinku chciałem odnieść się do zarzutów szybko zużywających się dysków SSD w nowych MacBookach M1. Ostatnimi czasy pojawiły się informacje, że swap memory, czyli zapisywanie danych operacyjnych na dysku SSD, tych, które nie mieszczą się już na pamięci RAM komputera, może powodować szybsze zużycie dysków SSD w nowych MacBookach M1. Informacje te pojawiły się na forach internetowych i później zostały napisane artykuły i nagrane filmiki na YouTubie, co spowodowało również też komentarze pod moim ostatnim filmem, recenzją MacBooka Air M1, że wiele osób pytało się, co o tym sądzę, co sądzę o tych dyskach i czy nie boję się w ogóle tego, że mój Mac przestanie za chwilę działać. Otóż skąd wziął się problem? Użytkownicy, którzy jako pierwsi zakupili MacBooki z procesorami M1 już w listopadzie, mieli dostateczną ilość czasu, żeby poużywać te komputery i przetestować je. To oni jako pierwsi zauważyli, że bardzo duża ilość RAMu jest przechowywana właśnie w tym swap memory na dysku SSD i opublikowali swoje wyniki, jak zużyty jest już ich dysk SSD po tych miesiącu, dwóch miesiącach użytkowania. W tych screenach pokazali, że zapis i odczyt danych z dysku SSD przekroczył w niektórych przypadkach nawet 200 terabajtów, co świadczyłoby o bardzo mocnym zajechaniu dysku SSD już po jednym miesiącu użytkowania. Na tym przykładzie można byłoby przewidywać, czy te dyski w ogóle przetrwają rok. Także czy jest się czego bać i czy powinno się teraz kupować Maci z procesorem M1? W tym odcinku pokażę Wam moje statystyki, jak zużył się mój dysk i opowiem, co o tym sądzę. Zapraszam do oglądania. Po pierwsze musimy zastanowić się, czy te dane są w ogóle poprawne i jak szeroki jest ten problem. Otóż większość tych artykułów, które widzimy w internecie, odnosi się tylko do jednego, dwóch screenów z tego wątku na Twitterze, gdzie ludzie publikują, jak zużyte są ich dyski, co może wyolbrzymiać ten problem. Ponieważ jak wejdziemy sobie w ten wątek dokładnie na Twitterze, widzimy, że tylko kilku z tych użytkowników ma zapis ponad 100 terabajtów. Większość użytkowników, którzy użytkują komputery normalnie, ma zapis poniżej 10 terabajtów, a większość około 1 terabajta. Pamiętajmy też, że te programy jak Drive DX, czyli ten, którego ja używałem, żeby sprawdzić, jak zużyty jest mój dysk, nie są oficjalnie supportowane przez Apple i nie jest powiedziane, że tak naprawdę w ogóle pokazują prawdziwe zużycie tego dysku. Może to być spowodowane z wielu powodów, również przez nową architekturę procesora ARM. Szybka przerwa. Kochani, zapraszam Was na moją stronę starsglows.com, tam znajdziecie zestawy do malowania świecących gwiazd na suficie. Pamiętajcie, że możecie zrobić komuś prezent, możecie kupić to dla siebie. Obiecuję Wam, że będą to najlepiej wydane pieniądze w Waszym życiu. Przejdźmy teraz do TBW i procentu zużycia dysku. Otóż, co oznacza skrót TBW, TBW? Skrót TBW oznacza Total Bits Written, czyli ilość zapisanych bitów. Gwarancja na najlepsze dyski SSD z najwyższej półki, czyli na przykład Samsung Evo 960-70, jest określana na około 150 TBW dla jednej kości 250 GB.
Gwarancja jednak nie oznacza tego, że dysk padnie zaraz po przekroczeniu tej magicznej liczby 150 TBW. Wielokrotnie przeprowadzane były testy zużycia dysków SSD i tak na przykład jak w tym teście przeprowadzonym 6 lat temu, dyski o pojemności 256 GB i 250 GB około były w stanie zapisać aż do 2,5 petabajtów danych, zanim uległy zniszczeniu. Pamiętajcie, że ta liczba tyczy się każdej kości 256 GB, czyli podwajając tą podstawową pamięć 256 GB na przykład do 512 GB, podwajamy również ilość petabajtów, które mogą być zapisane na tym dysku. Potencjalnie do od 1 do nawet 5 petabajtów, jako że ten test przeprowadzony był 6 lat temu i od tego czasu dyski SSD przeszły bardzo długą drogę, są teraz dużo, dużo szybsze i dużo bardziej wytrzymałe niż wtedy. Sądząc po tych danych, zakładałbym, że zajechanie nowoczesnego dysku SSD jest prawie niemożliwe, nawet montując na nim regularnie filmy 8K. I inne podzespoły w tym komputerze dużo szybciej powinny zużyć się niż właśnie dysk SSD. I przejdźmy teraz do tego, dlaczego jest to w ogóle, może być to w ogóle problem właśnie w MacBookach. Otóż Apple, tak jak inne również firmy, zdecydowało się do przylutowywania tych kostek SSD do płyty głównej. Najprawdopodobniej robią tak, żeby poprawić szybkość działania tych dysków, ale staje się to kosztem napraw, ponieważ użytkownik nie jest już w stanie sam naprawić tego komputera, nie jest w stanie dodać tej pamięci i to jest też tak samo ich taki wybieg, że przez to, że użytkownik nie może sam rozszerzyć sobie pamięci, musi u nich kupić rozszerzenie pamięci, które jest dużo, dużo droższe niż jakby miał sobie kupić taki dysk samemu na wolnym rynku. Oznacza to, że po potencjalnej śmierci takiego dysku SSD jest on niemożliwy do wymiany i żeby naprawić komputer, trzeba wymienić całą płytę główną, co przy cenach napraw u Apple jest nieopłacalne praktycznie poza gwarancją i zmusza użytkownika do zakupu tak naprawdę nowego komputera, bo jest to rozsądniejsze niż wymienianie całej płyty głównej, której koszt będzie taki sam jak kupienie nowego komputera. Oczywiście skutki środowiskowe takich działań nie są dobre. Przejdźmy teraz do tego, jak mój dysk SSD zużył się już po 2 miesiącach, od kiedy mam tego właśnie Maca, ale wcześniej Was proszę jeszcze o lajka do tego wideo i słuchajcie, jeśli uważacie, że mój wynik jest poniżej 100 TBW, to dajcie lajka, a jeśli uważacie, że jest powyżej już 100, to dajcie w takim razie dislike'a. Zobaczymy, jakie były Wasze przewidywania co do mojego dysku. A więc ja używam już swojego Maca od około 2 miesięcy. I programy, które mam praktycznie zawsze otwarte, jest to Safari, Google Chrome, Mail, Messenger, który zużywa bardzo dużo RAMu, iMessage, kalendarz, Smart Home do włączania świateł i wyłączania, Tidal, Word, Teams, Notion, no i oczywiście Final Cut, który przy renderowaniu na pewno powoduje największe zużycie RAMu. Przez ten czas na mój dysk SSD zostało zapisane 17,6 TB oraz odczytane 18,7 TB, a mój dysk zdegradował się o 1% według darmowego programu Drive DX. Jeśli też macie Maci M1 albo te starsze z Intelem, to zachęcam Was również do pobrania tego programu i napisania swoich wyników w komentarzu. Jestem ciekaw, chciałem porównać również te starsze komputery, jak one się degradują, ile one mają zapisu i odczytu tych danych na tym dysku SSD. Teraz zastanówmy się nad tym, czy w ogóle powinniśmy się martwić takim ilością zapisu tych danych, jak na przykład jest u mnie. Pamiętajmy o tym, że Apple zajmuje się budową komputerów od wielu lat. I tak samo od wielu lat używa już tego swap memory. Inni producenci również, prawda? Czyli na Windowsie i na Linuxie również używany jest ten swap memory. To nie tak, że tylko Apple używa tej technologii. Jako że już wcześniej Apple używało tą technologię i nie zauważyliśmy nigdy, nie było jakichś problemów, żeby te dyski w MacBookach szybko padały, dyski SSD. Możemy również na podstawie tej przeszłości przewidzieć, że również i teraz nie ma podstaw do tego, żeby sądzić, że te dyski nagle zaczną padać, prawda? Jako ciekawostkę powiem Wam również, że mi też kiedyś zdarzyło się, że padł mi dysk SSD i nie było to w żadnym z 5 Maców, które miałem, tylko w jednym, jedynym laptopie Windowsowym, którego kupiłem i stało się to po 2 miesiącach użytkowania tego laptopa i to normalnego użytkowania, tylko tam obrabiania zdjęć czy coś. No i jak na szczęście ten dysk został mi wymieniony w serwisie za darmo, na gwarancji. No i tam pan powiedział, że po prostu no tak się zdarza, tak, dyski czasami same z siebie padają, nie wiadomo kiedy. Niestety wszystkie dane wtedy utraciłem, na szczęście nie miałem jakichś tam ważnych rzeczy, no ale miejcie to na uwadze i pamiętajcie, żeby zawsze robić backup swoich plików. Nawet zakładając, że ten problem istnieje i że Maci M1 faktycznie nagrywają więcej tych danych na dyski SSD poprzez to swap memory, to myślę, że użytkownikami, którzy mogą się najbardziej tego obawiać, są takie osoby jak ja, które montują wideo, albo które obrabiają zdjęcia, albo które procesują audio, prawda, tam w Logicu czy coś, na przykład producenci muzyki, bo takie osoby najbardziej zużywają ten RAM i okej, może takie właśnie osoby mogą się martwić tym, ale przeciętni użytkownicy nie powinni się tym w ogóle martwić właśnie z tych danych, które widzimy na forum nawet, że większość osób ma po prostu pozapisywane powyżej tylko terabajta danych, więc ten dysk SSD powinien im starczyć na wiele, wiele długich lat jeszcze. I na podstawie tego właśnie, jeśli jesteś zwykłym użytkownikiem, który głównie używa pakietu Office, przeglądarki, kilku tam jeszcze jakichś zwykłych programów, uważam, że nie powinniście w ogóle upgrade'ować do 16 GB RAM, bo to jest po prostu nieopłacalne za 1000 zł. Tak samo tego dysku wewnętrznego nie dokupujcie do tych 512. Za tą cenę uważam, że lepiej dokupić sobie dysk po prostu zewnętrzny i tam przechowywać jakieś pliki, bo dokumenty nigdy nie zajmą dysku 250 GB i co najwyżej taki dysk mogą zająć właśnie jakieś wideo albo zdjęcia, bo to one najbardziej obciążają dysk. Jeśli jesteście użytkownikami profesjonalnymi i wiecie, że będziecie kilka razy w miesiącu montować wideo 4K, albo że robicie całe tam zdjęcia i potrzebujecie do obróbki tego Maca, ok, wtedy możecie zastanowić się faktycznie może nad upgrade'em tego RAMu do 16 GB i może też dysku do 512, żeby przedłużyć jego Żywotność, prawda, dwukrotnie. Ale jak widzicie, ja tego nie zrobiłem i nie sądzę, żeby coś się stało z tym komputerem w przeciągu najbliższych lat. I uważam, że te pieniądze, które zaoszczędziłem, czyli te 2000 zł już na upgrade'zie do 16 RAMu i 512, uważam, że te pieniądze mi się po prostu zwrócą, bo nawet jeśli ten komputer miałem użytkować tam krócej, nie wiem, o 2 lata, to za tą cenę ja mogę po prostu sobie dokupić nowy komputer i będzie dla mnie to bardziej opłacalne, bo te komputery za kilka lat będą znowu jeszcze bardziej szybsze i będą mi potrzebne do pracy. Także nie sądzę, że popełniłem jakiś błąd tutaj w tym temacie. I to było na tyle w tym odcinku. Dajcie mi znać proszę w komentarzach, co wy sądzicie o tym problemie. Może jeśli macie Maki M1, to wpiszcie swoje dane, ile wam wyszło terabajtów zapisu i odczytu. Nie zapomnijcie proszę o subskrypcji mojego kanału i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, pa pa!